O, jak widzicie, trzeba uważać, bo atakują.
A ja Marta.
Dobrze, że ja nie dostałem po dupie jakiegoś gryza w dupę.
Nie, bo wiecie, co jest najgorsze, że jak cię ugryzie takie dzikie zwierzę, ty musisz się zaszczepić w ten sam dzień od razu.
Na co? Na wściekliznę?
Na wściekliznę.
Ale ja jestem na wściekliznę zaszczepiony.
Nie jesteś, jak jesteś?
Nie?
Nie jesteśmy. Jak ja tu biegłam tak szybko, to ja nigdy nie biegłam.
Obsrane gacie ma Anetka. No ale w sumie co się dziwić, to jest ich naturalne środowisko, tak?